Witam ponownie, łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy, opowieści dziwnej treści. Opowiadałem wam na dwóch ostatnich filmikach, jakie miałem przejścia. Myślałem, że wszystkie moje rzeczy zginęły. Po tym wszystkim, kiedy się już wyjaśniło, zrobiłem zakupy, wróciłem do chaty, zjadłem coś, zadzwoniłem do swojej drugiej babci, zapytać, co tam u niej słychać, opowiedziałem całą historię. Wleć do mnie, mam dobrą zupkę, naprawisz mi okulary, bo mi się popsuły. No i jej córka powiedziała, żeby sobie kupiła takie winko w kartonie z workiem w środku, otwiera się, jest jakiś lejek, a ona sobie nie umie poradzić, nie umie tego otworzyć, także wleć do mnie. Na zupkę może naprawisz okulary, może mi to otworzysz. Słuchajcie, po tych wszystkich przejściach, gdzie wam mówiłem, torba, dokumenty, wszystko myślałem, że mi wyparowało. Miałem naprawdę niezły dzień. Cofnij się z filmikami wstecz. Po tym wszystkim stwierdziłem, że polecę jeszcze do tej babci, zjem tą zupkę, może naprawię jej te okulary, otworzę jej to winko. Już była gdzieś godzina 19. No i słuchajcie, wpadam do niej, pokazuje mi te okulary. Okazuje się, że tutaj, gdzie jest to mocowanie, wypadła jej śrubka. Mówię, masz tą śrubkę? Nie mam. Naprawisz? Jak nie, to pójdę do optyka chyba i mi to naprawią. Mówię, spróbuję ci to naprawić. Poszedłem do przedpokoju, wziąłem skrzynkę z narzędziami, przyniosłem do kuchni. Babcia też była w kuchni. Babcia 92 lata. Po co żeś to wszystko tutaj przyniósł? Mówię, no po to, babcia, żeby ci naprawić te okulary. No to to wszystko potrzebujesz? Mówię, tutaj lepiej widzę, jest jaśniej, w przedpokoju nic nie widzę. Muszę coś znaleźć, żeby ci to naprawić. Słuchajcie, szukam w tej skrzynce, a ona mówi do mnie, odstaw to i tak nie naprawisz, tego nie da się naprawić. Ja pójdę, zapłacę i mi to naprawią. Mówię, przed chwileczką pytałaś, czy ci to naprawię, więc gdybym nie potrafił, to bym się za to nie zabierał.
Słuchajcie, stoi nade mną i ględzi. Miałeś dzisiaj ciężki dzień. Teraz to żałuję, że ci powiedziałam o tych okularach. Będziesz się męczył i tak pewnie ci się nie uda. No i słuchajcie, tak stoi i mnie piłuje cały czas, nie? W końcu mówię do niej, babcia, daj mi święty spokój, idź sobie włącz telewizor, obejrz coś. Mój serial jest dopiero po 19 chyba 20. Mówię, może puszczą dzisiaj wcześniej. Spojrzała na zegarek, nie, zawsze jest punktualnie. Słuchajcie, po tych wszystkich przejściach cały czas mi ględzi. I co, najadłeś się stracha? Na pewno miałeś stresa. Mówię, no miałem, przecież ci opowiadałem, a ty byś nie miała? No jeszcze jakiego? I mnie cały czas tam, słuchajcie, piłuje. I tak tego nie naprawisz, i tak tego nie zrobisz. Mówię, babcia, daj mi spokój, jak się podjąłem, to znaczy, że potrafię to naprawić, mówię. Przestań mi, mówię, dokuczać. Ja tobie dokuczam? Ja bym ci serce oddała. To, co cię dzisiaj spotkało, to za to, że jesteś dla mnie taki niedobry. Słuchajcie, ja już mówię, o Jesus, normalnie. <laughs> Za jaką karę mnie to wszystko spotyka? Mówię, i tak, jestem niedobry, bo przyszedłem naprawić ci okulary, otworzyć ci winko. Słuchajcie, znalazłem taki mały gwoździk cienki, który wchodził na ścisk, wiecie, w to miejsce, gdzie jest śrubka. Przymierzyłem, wziąłem obcęgi, skróciłem go na odpowiednią długość. Wziąłem taki mały młoteczek, deskę do krojenia chleba. Położyłem te okulary tym młoteczkiem, parę razy pukłem, wbiłem ten kawałek gwoździa w ten otworek. Położyłem jej na stole te okulary, mówię, proszę, są gotowe. Naprawiłeś? Nie wierzę. Przymierzyła. No ty to kochany jesteś, ty umiesz wszystko naprawić. To teraz jeszcze z tym winkiem mi pomóż. No to wziąłem ten karton, otwieram od góry, rozpakowywuję. Po co to tutaj otwierasz? Tam ma być gdzieś kranik. Mówię, najpierw muszę zobaczyć, co jest w środku, żeby wiedzieć, jak do tego podejść. Otwieram, patrzę, no faktycznie jest worek w środku, gdzieś musi być ten kranik. To oglądam ten karton, patrzę. Na boku jest takie, wiecie, do wyrwania, do otwierania. Otwarłem. Nalałem jej tego winka, napij się razem ze mną. Mówię, babcia, nie mam ochoty. No spróbuj chociaż, nie zaszkodzić. No to nalałem jej w szklaneczkę sobie, puknąłem się z nią, mówię, na zdrowie, wypiłem. No ty to jesteś po prostu, ty wszystko umiesz naprawić, jaki ty kochany jesteś. Mówię, przed chwileczką mówiłaś, że jestem zły i to, co mnie spotkało, to za to, jaki dla ciebie jestem.
No powiem <laughs> wam normalnie, ja po tym całym dniu, po tych przejściach jeszcze, mówię, Nygus, oddychaj głęboko. Łza. Kiepsko by trochę było, gdybym to całe napięcie odreagował, słuchajcie, <laughs> na swojej babci, nie? Kochany jesteś, chodź tu cię chociaż wyściskam. Dam ci stówkę. Mówię, nie chcę, babcia, od ciebie żadnej stówki. Kup sobie coś za to. A co ja mam sobie kupić, jak ja wszystko mam? Babcia nie ma za dużej emeryturki. Mówię, kup se jeszcze za tą stówkę dwa winka, żebyś była spokojniejsza. Spróbowała to winko, mówi, niedobre, takie jakieś bezsmakowe, kwaśne, niedobre. No słuchajcie, po tym całym dniu, gdzie miałem te przeboje z tą torbą, z bieganiem, załatwianiem wszystkiego, myślałem, że wszystko zaginęło. No już i tak miałem ciężki dzień, jeszcze poszedłem do niej. Miałem dobre intencje, to jeszcze stała i tak mnie, słuchajcie, <laughs> piłowała, wierciła. W końcu, no mówię, no idź se włącz telewizor. Jeszcze nie czas. Jeszcze nie czas na mój serial. No mówię wam, dała mi jeszcze <laughs> nieźle popalić. Naprawdę musiałem się mocno hamować, żeby jej coś nie powiedzieć. No tak to jest, słuchajcie, z tymi babciami. Najpierw może mi pomożesz, potem a niepotrzebnie cię zapytałam, a jakbym wiedziała, to bym ci nic nie mówiła. I tak tego nie zrobisz, i tak tego nie naprawisz, po co się męczysz, weź to teraz schowaj, kiedy już się za wszystko zabrałeś, a jak naprawiłeś, to jesteś najlepszy, kochany, wszystko umiesz zrobić. No, a jak jej nie pasowało, no to to, co mnie dzisiaj spotkało, to jest kara za to, że jestem dla niej niedobry, bo przyszedłem jej pomóc. No, ktoś nadąży za tym? Po prostu mówię wam, kabaret jakich mało. Jak się podobało, łapa, komentarz, <laughs> mile widziany. I co? Widzimy się w kolejnych filmikach. Nie wiem, kiedy te filmy weryfikacje przejdą, w jakiej kolejności się pojawią. Napisałem maila do YouTube'a, co się dzieje, dlaczego tak to wszystko się odbywa, że każdy mój film praktycznie kiedy wgram, nie mogę go opublikować od razu, tylko musi być sprawdzany przez zespół YouTube'a i trwa to nawet czasem kilka dni, nawet tydzień, o ile o jakimś nie zapomną. Dobra, spadam na trening, później może troszkę się poopalam, a wieczorkiem, jak wiaterek ustanie, mam wędkowanie w planie. Wczoraj wpadł pierwszy szczupaczek, ale mały. Oczywiście wrócił do wody. Pozdrawiam.